Badania gleby najpierw trzeba przeprowadzić, oczywiście sadzony jest tylko materiał kwalifikowany.
Jak odbywa się produkcja ziemniaków na sadzeniaki? Na to pytanie odpowiemy podczas dzisiejszego odcinka, który realizujemy w gospodarstwie braci Studziżba. Najpierw jednak prezentacja gospodarstwa.
Nasze gospodarstwo składa się z 150 hektarów. Ziemniaki uprawiamy na areale 50 hektarów. My z bratem teraz gospodarujemy już od 6 lat. Wcześniej nam część przepisał ojciec, a jeszcze wcześniej miał dziadek nasz, który zaczął tu w ogóle gospodarować na tym terenie.
Kto za co jest odpowiedzialny w tym gospodarstwie?
Ja jestem odpowiedzialny za uprawę oraz sadzenie i zbiór ziemniaka, a brat właśnie jest odpowiedzialny za przechowanie, przebieranie ziemniaków, sortowanie oraz sprzedaż.
Jakim sprzętem maszynowym panowie dysponują?
My posiadamy ciągniki marki Deutz-Fahr. W zeszłym roku kupiliśmy jedną Valtrę, a tak to jest głównie Deutz-Fahr. Od już 12-13 lat mamy tam Deutz-Fahra, pierwszego kupiliśmy i zadowoleni jesteśmy z tej marki.
A stricte pod produkcję ziemniaka jakie maszyny są?
To sadzarka marki Grimme, kombajn również jest marki Grimme, dwurzędowy.
Formownica do ziemniaków, ale to jest polska formownica Reprodexu. Do ziemniaków jeszcze opryskiwacz, no ale to jest też polski opryskiwacz firmy Biarcki. Później no tutaj potrzebujemy w domu, to wiadomo, później trzeba ustawiać skrzynki, to potrzebny jest wózek widłowy i później na wiosnę ta sortownia cała, żeby to odsortować, pokalibrować wszystko.
Ewentualnie jeszcze przyczepy, którymi transportujemy skrzynki, bo my zbieramy bezpośrednio z kombajnów, sypujemy w skrzynki i na lawetach specjalnych przywozimy tutaj skrzynki już na halę i ustawiamy na hali bezpośrednio z przyczep.
O właśnie.
Od kiedy zajmujecie się produkcją ziemniaków na sadzeniaki? Co skłoniło Was, żeby podjąć się tego zadania?
Sadzeniaki produkujemy już od 10 lat.
No w sumie zaczęliśmy od jakiegoś tam małego areału, tam był to chyba pierwszy rok, mieliśmy 3,5 hektara.
Tak próbnie.
To było właśnie próbne i to tak w miarę nam tam wyszło i z biegiem czasu z roku na rok po prostu sadziliśmy tego więcej. Doszliśmy do tego etapu i teraz już mamy cały czas około tych 50 hektarów tego ziemniaka co roku, ponieważ na tyle nam pozwala nasz areał i cały czas będziemy tak w tej wielkości uprawiać ziemniaka.
Czy to są ziemniaki zarówno jadalne, jak i skrobiowe?
Jeżeli chodzi o sadzeniak, to w tym roku mieliśmy 3 hektary tylko ziemniaka jadalnego, a reszta to był ziemniak skrobiowy.
Jakie odmiany dominują?
W ziemniaku skrobiowym mamy cedrona, mamy skawę i rudawę. Znaczy cedron jest to odmiana bardzo wczesna, tutaj praktycznie można nawet zastosować, po cedronie można nawet zdążyć zasiać rzepak. Później jest rudawa, ona już jest późniejsza i skawa jest bardzo późna, znaczy taka dość późną odmianą.
O czym trzeba pamiętać, zakładając plantację z przeznaczeniem na sadzeniaki?
Badania gleby najpierw trzeba przeprowadzić, oczywiście sadzony jest tylko materiał kwalifikowany, który jest tutaj przywożony z hodowli ziemniaka. Po czym pole jest stale, lustracje są przeprowadzane stale, nie zarówno przez nas, jak i przez Wojewódzki Inspektorat Ochrony Roślin, jak i też pracowników z hodowli ziemniaka Zamarte. Jeżeli są jakieś tam chore ziemniaki czy coś, musimy przeprowadzać selekcję. Jeżeli już ziemniaki są w odpowiednim kalibrze, jeżeli dojrzeją już, wtedy desykujemy pole, po czym dokonujemy zbioru i tylko muszą te ziemniaki oczywiście jeszcze pewien czas odleżeć w ziemi.
Jak często odbywają się te kontrole, o których Pan wcześniej wspominał? Kto dokonuje tych kontroli przede wszystkim?
No, w naszym przypadku, bo tutaj mamy ziemię w województwie wielkopolskim i kujawsko-pomorskim, jest to Wojewódzka Inspekcja Ochrony Roślin z Piły i z Tucholi. Jeżeli ziemia jest na terenie Wielkopolski, tutaj akurat powiatu pilskiego, jest to inspekcja z Piły. Jeżeli chodzi o przechowanie, to jest to inspekcja właśnie też z Tucholi, bo no tutaj nasza siedziba gospodarstwa jest na terenie województwa kujawsko-pomorskiego.
Siedziba gospodarstwa.
Kiedy w tym roku zamierzają Panowie wystartować w pole z sadzeniem?
O to myślę, że nie prędzej jak 20 kwietnia, to my tak się z tym nie śpieszymy nigdy, bo zawsze to zdążymy zrobić, a wolimy, żeby ziemia była wygrzana dobrze, wtedy ziemniak szybciej startuje jednak i szybciej on wychodzi z ziemi i ten efekt tego jest jakiś lepszy.
Nasadzonki. Nie ma problemu wtedy ze szkodnikami ewentualnymi, jakie jeszcze są w ziemi, czy chorobami.
Tak, a jeżeli jest zimno, ten ziemniak i tak nie kiełkuje, a tylko po prostu leży w ziemi.
A kiedy zaczęli Panowie przygotowywać sadzeniaki?
Sadzeniaki już przygotowujemy od początku marca. Końcówka lutego była.
Jak to wygląda w porównaniu do roku ubiegłego, roku 2019, kiedy nie mieliśmy typowej zimy?
Znaczy, no w zeszłym roku to z pewnością trochę szybciej zaczęliśmy robić tego ziemniaka, bo około 20 lutego już to było tak w pełni, zaczęliśmy i po prostu szybciej on schodził od nas z magazynu, więc mieliśmy taką możliwość. Mieliśmy więcej miejsca, żeby ustawiać te big bagi, bo skrzynki ustawiamy po prostu wysoko, 4 do góry, a tutaj big bagi są pojedynczo i nie ma po prostu tyle miejsca.
Dużo miejsca
I dopóki nie odbiorą jakiejś części od nas, wtedy po prostu stoimy z robotą, bo nie mamy gdzie tego zmieścić.
A teraz na jakim etapie jesteście?
Trochę więcej niż połowę mamy przebraną. Znaczy idzie to w tym roku bardzo dobrze, ponieważ ziemniak przeleżał dobrze, nie pokiełkował za mocno i nie ma jakichś tam zgnitych ziemniaków. W miarę to szybko idzie i myślę, że tak z 2 tygodnie po świętach będzie już całkowity koniec.
Dzięki czemu przede wszystkim ten ziemniak dobrze się przechował?
Myślę, że dzięki odpowiedniej wilgotności w hali, odpowiedniej temperaturze, wentylacji,
wentylacji. Odpowiedni termin zbioru też miał na to wpływ, że bulwy były dojrzałe.
tak.
Nie były za wcześnie kopane, nic się skórka nie łuszczyła. Tak jest, wszystko było. Wilgotność też była odpowiednia gleby, one się nie obiły za mocno w tym roku, gdzie do poprzednich lat było gorzej, gdy już te ziemniaki po taśmie leciały bez ziemi, się obijały dużo razy i był wtedy problem z zasinieniami, gdzieś były obite bardzo mocno i wtedy bardziej są podatne na gnicie.
To pomieszczenie, w którym się znajdujemy, należy do nowych. Kiedy ono powstało?
3 lata temu, właśnie w 2018 roku, typowo ją podstawiliśmy pod ziemniaka i ustawianie właśnie tutaj skrzynek, że jest też wyższa. Pozwala nam to ułożyć 4 skrzynki do góry i jeszcze zachować odpowiednią wentylację.
Jaki sprzęt do wentylacji tutaj funkcjonuje?
Mamy wentylatory, tak jak widać, 5 sztuk z czujnikami rozmieszczonymi, które badają temperaturę, gdzieś jest cieplej, cały czas się włącza i są wentylowane na bieżąco.
Gdzie odbywa się segregacja ziemniaka?
Segregacja ziemniaka się odbywa nie w przechowalni tutaj, gdyż to było pełno, nie mogliśmy się tutaj ustawić, rozstawić z całą linią i w hali obok pod wiatą przebieramy ziemniaki.
Ile osób jest do tego zaangażowanych?
Łącznie z nami to będzie 6 osób.
Tak, razem z nami tutaj
Ile osób jest zaangażowanych do sadzenia ziemniaków?
My we dwójkę.
brat, ja w trójkę, ojciec i jeszcze może jeden pracownik.
Kto wykonuje zabiegi ochronne?
Tutaj właśnie jest u nas tata odpowiedzialny za zabiegi chemiczne.
Mówiąc o ochronie roślin, nie sposób nie wspomnieć o nowej polityce, polityce Zielonego Ładu. Jak z tym sobie radzicie?
Problem jest z desykacją może, bo to są środki o słabszym działaniu i tak właśnie zastanawiamy się nad tematem właśnie mechanicznego niszczenia łęcin.
Znajdujemy się w magazynie. Te sadzeniaki, które tutaj są przygotowane, to one już za chwilę mogą wyjechać. Tak, one są gotowe, przeszły wszelkie badania, mają certyfikaty. Tak.
Tak, oczywiście to tylko czekamy na telefon, jakąś wiadomość.
Tak.
Jeżeli coś będzie już ustalone, że są sprzedane, to dostajemy wiadomość, że po ziemniaki zgłosi się taka i taka osoba i wtedy po prostu już one wyjeżdżają od nas.
Zapakowane.
One wyjeżdżają do firmy nasiennej, tak? Panowie się już nie zajmują dystrybucją tych ziemniaków.
Nie.
Nie, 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 nie.
My jesteśmy tylko producentem.
Jak pakowane są te ziemniaki? W co najczęściej?
Najczęściej są to właśnie w takie worki typu Big Bag 1100 kg, to ładujemy, znaczy zdarzają się również klienci, którzy potrzebują mniejsze worki, to wtedy są to worki 25 albo 50 kg.
A co z odpadami? Widziałam, że są opasy. One są skarmiane tymi odpadami ziemniaczanymi?
Tak, te właśnie, które się już nie nadają na sadzenie, tam po prostu są za duże czy za małe, uszkodzone, no, oczywiście nie zgnite, ale to wtedy takie odpadowe ziemniaki dostaje bydło u nas.
Ile sztuk tego bydła jest?
W tym momencie około 80 sztuk.
I kto nad tym bydłem sprawuje pieczę?
A to akurat nad bydłem to wspólnie wszyscy, kto ma czas, to akurat przy tym pracuje.
Produkcja ziemniaków na sadzeniaki bardziej kalkuluje się od produkcji tej towarowej.
No myślę, że tak. Znaczy, no na pewno jest tym więcej pracy, aczkolwiek zysk jest też chyba większy.
W tym roku, w związku z tym, że cena ziemniaka nie jest najlepsza, mimo wszystko jest zapotrzebowanie na tego sadzeniaka.
Zapotrzebowanie jest, po prostu my tu mamy zawsze umowę podpisaną z firmą. To, co mamy zakontraktowane, to jest odebrane zawsze.
Czyli to jest wszystko zakontraktowane, tak?
Tak.
Wtedy już jest stała cena, tak?
Tak, oczywiście, cena jest zawarta w umowie.
Jakie inwestycje zamierzają panowie poczynić w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie planujemy zmianę linii sortowniczej właśnie, nowe maszyny, rozsiewacz do nawozów, pług, bronę chwastownik właśnie też ze względu na to, że będą wycofywane te środki, ten zielony ład, no to brona chwastownik, która też będziemy mechanicznie próbować usuwać chwasty. No i głębosz, który też właśnie pod ziemniaki będziemy spulchniać ziemię, żeby nie była tak zbita.
Pokazaliśmy gospodarstwo, dowiedzieliśmy się, w jaki sposób przygotowują ziemniaki na sadzeniaki. Co jednak rozumiemy pod pojęciem kwalifikowany sadzeniak? Na to pytanie odpowie pan Marcin Piekarski z hodowli ziemniaka Zamarte.
Pojęcie materiał siewny oznacza rośliny przeznaczone do siewu lub sadzenia, które muszą spełniać określone wymagania w zakresie wytwarzania i jakości dla każdej poszczególnej kategorii stopnia kwalifikacji.
Od kogo kupować sadzeniaki?
Sadzeniaki kupować należy z firm nasiennych, z centrali nasiennych lub od znanych nam podmiotów produkujących kwalifikowany materiał siewny.
Dlaczego?
Od dobrego sadzeniaka zaczyna się tak naprawdę oprócz doboru właściwej odmiany cała produkcja ziemniaka. Jeśli materiał sadzeniakowy będzie złej jakości, całe nasze późniejsze starania mogą nie dać zadowalających efektów.
Jakie są największe plusy stosowania kwalifikowanego sadzeniaka?
No, plusów jest wiele. Podstawowe to to, że mamy zapewnioną tożsamość odmianową, że ziemniaki w obrębie partii, którą kupiliśmy, nie są pomieszane z inną odmianą. Dodatkowo są one wolne od chorób, szkodników oraz spełniają określony kalibraż. Wiadomo, aby łan miał prawidłową strukturę, musi ten kalibraż zostać wysadzony wyrównany.
A kwestia finansowa też za tym przemawia?
W dalszym ciągu funkcjonują dopłaty do materiału siewnego. Jest to niemała pomoc państwa w ułatwianiu rolnikom nabycia kwalifikowanego materiału siewnego. Materiał siewny sadzeniaka zawsze jest droższy od ziemniaka jadalnego czy tego przeznaczonego do produkcji przemysłowej, ale wynika to z dużo wyższych norm oraz dużo wyższej kosztochłonności tego kierunku produkcji. Ziemniaki niekwalifikowane z niewiadomego pochodzenia źródła mogą plonować znacznie poniżej oczekiwań oraz nie spełniać parametrów, które oczekujemy. Kalibraż dla ziemniaka jadalnego będzie dużo bardziej zróżnicowany, będzie dużo frakcji drobnych, nie dużo sztuk grubych. Natomiast w ziemniaku skrobiowym możemy spodziewać się spadku parametrów w postaci skrobi lub spadku suchej masy w wypadku odmian frytkowych i chipsowych.
Czyli czym powinien się charakteryzować dobry sadzeniak z przeznaczeniem do celów kulinarnych?
Dobry sadzeniak do każdego typu produkcji powinien się charakteryzować właśnie wysoką zdrowotnością i wyrównanym kalibrażem. Wizualnie powinien być on wolny od uszkodzeń. Kolejną ważną sprawą w produkcji ziemniaków z sadzeniaka jest to, że jeśli sadzeniak taki ma jakieś wady ukryte, których nie jesteśmy w stanie zdiagnozować w momencie pakowania i oceny cech zewnętrznych, to i tak przysługuje nam prawo do reklamowania takiej plantacji i dochodzenia roszczeń, jeśli wina była po stronie producenta sadzeniaka.
A czy istnieje coś takiego jak termin przydatności sadzeniaka?
Oczywiście ziemniaki starzeją się fizjologicznie, są to rośliny żywe i taki sadzeniak nie może być bardzo zwiędnięty, nie może być obłamany i mieć kiełków kilkukrotnie, ponieważ bardzo mocno spada jego produktywność.
Jakie informacje zawarte są na etykietach dołączonych do opakowań sadzeniaków?
Worki, każde opakowanie jednostkowe zaopatrzone jest w etykietę. Na etykiecie jest numer producenta, jest numer partii. Mamy określony kalibraż, stopień kwalifikacji. Każde opakowanie ma osobny numer etykiety. Jest tam też umieszczona data plombowania.
A czy opakowanie, w którym znajduje się ten sadzeniak, ma znaczenie?
Generalnie tak, nie powinno się przetrzymywać Big Baga przez dłuższy okres. Big Bag to nie jest opakowanie do przechowywania, jest ono głównie transportowym lub do krótkotrwałego przechowywania. Dodatkowo takiego sadzeniaka powinniśmy przetrzymywać w warunkach raczej niezbyt wilgotnych oraz wczesną wiosną, jeszcze zimą w temperaturze dość niskiej, aby powstrzymać kiełkowanie. Natomiast na krótko przed samym sadzeniem dobrze jest tym ziemniakom udostępnić wyższą temperaturę, aby mogły już w nich ruszyć procesy życiowe, które są niezbędne do kiełkowania i wzrostu.